Cześć chłopaki! Razem z Kingą i z Olgą chcielibyśmy Wam życzyć na zbliżających się rozgrywkach play-off
wielu strzelonych bramek i małej ilości kar.
Tak jak do tej pory będziemy Wam kibicować z tyskiego lodowiska. Trzymamy kciuki! Powodzenia!
Powodzenia!
Chłopaki, jesteście częścią rodziny, a rodzinę nosimy w sercu od zawsze. Więc teraz razem wy na tafli, my na trybunach sięgnijmy wspólnie po upragniony tytuł mistrza.
Do boju, Tyszanie!
Cześć, to Atomówki G K S Tychy, drużyna juniorek.
Chcecie zdobyć mistrza Polski?
Powiemy Wam, jak to zrobić.
Kamil, Tomasz, każdy krążek zatrzymacie, jeśli macie czyste gacie.
Dla obrońców dobra rada, stół twarda gra jak skała, tak by banda wciąż trzeszczała.
Czy z nadgarstka, czy też sklepy, mają lecieć mocne cepy. Nie dajecie się nikomu, cztery zero i do domu. Puchar już mamy, na mistrza Polski czekamy, na nasz trening zapraszamy.
Atomowe, atomówki!
G K S!
Trenerze Sidorenko, trenerze Bagiński, życzymy owocnej taktyki.
A oto taktyka.
Był, będzie, jest! Tyski G K S! Kto wygra mecz? G K S! Trzymamy kciuki! G K S! Ten mecz na pewno wygracie, gdy dopingu pierwszej A posłuchacie! G K S! Super jest! G K S! Jest the best!
Cześć! Z okazji zbliżającej się fazy play-off wolontariusze G K S-u Tychy chcieliby Wam życzyć połamania kija, zdobycia Mistrzostwa Polski oraz Wspólna misja!
Powodzenia!
Wspólna misja, razem po mistrzostwo. Pamiętajcie panowie, jesteśmy zawsze z wami, dajcie z siebie wszystko. Wy na lodowisku, a my na trybunach. Był, będzie, jest, Tyski G K S.
Cześć chłopaki, pamiętajcie, byłem, jestem, będę całym sercem, gardłem z wami. Przed nami wspólna misja. Pozdrawiam, Dario.
Panowie, mocno za was trzymam kciuki. Będzie dobrze, dacie na pewno z siebie wszystko. Powodzenia w playoffach. Do zobaczenia.